Wolski, Skoczylas, Mikołajewski albo nie. Nie będę wymieniał część zawodników, czy tam większość, ponieważ wszyscy zasługują na wyróżnienie. Tutaj patrzymy na grafikę. Ta cała drużyna wraz z trenerem Marcinem Włodarczykiem zasługuje na wielkie brawa, wielki aplauz. To, co zrobiła ta drużyna, chciało się oglądać mecze młodzieżowej reprezentacji Polski. Ja nie pamiętam, kiedy tak oglądałem, kiedy czekałem na spotkania, że mówiłem sobie, już za dwa dni Polska zagra, już jutro zagra, dzisiaj tak, trzeba rezerwować ten czas, żeby obejrzeć mecz juniorskiej, bo to jest juniorska reprezentacja Polski. Ja naprawdę nie pamiętam. Pierwszy mecz obejrzałem, powiedziałem, wow, jak oni grają, no chyba, że to jest tylko przypadek. Zobaczymy w kolejnym meczu. Drugi mecz również tak samo do, bardzo dobrze zagrali. Ja napisałem artykuł na Piłkarskim Świat. Teraz y, proszę sobie zobaczyć. Tutaj jest link do całości, znaczy link będzie w opisie, można sobie wejść, można sobie zobaczyć. Trzecie spotkanie, mimo porażki, również byłem pozytywnie zaskoczony. Nasi młodzieżowcy zagrali tak jak w poprzednich dwóch meczach, czyli że ultra ofensywnie, nie bali się bramkarz, kiedy wygrywaliśmy na przykład w pierwszym czy w drugim meczu, albo i nawet w ćwierćfinale, kiedy łapał piłkę przy pozytywnym wyniku. Nie było tak jak w seniorskiej piłce, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, co prezentują bramkarze w polskiej lidze, że łap, łapię piłkę i muszę się położyć, żeby te dziesięć sekund położyć się na murawie, żeby cenny czas złapać. Nie, tutaj od razu był wyrzut do kolegi, który już biegnie do przodu, tak, napędzać się. Pięknie. No jeżeli bym porównał yy, tą właśnie kadrę do lat siedemnastu z reprezentacją do lat dwudziestu jeden Czesława Michniewicza, gdzie też był sukces, ale po jak ciężkiej grze, pamiętamy ultra defensywny styl, no to pamiętam, że tamte mecze ciężko się oglądało, tutaj sama przyjemność. Nawet teraz porażka trzy do pięciu z Niemcami, ale dobra gra. No okej, w, w drugiej połowie już jednak nie mieliśmy tyle sił, nie daliśmy rady naszym zachodnim sąsiadom. W sumie to nie wiem, czy to nasi zachodni sąsiedzi, tam biegało siedmiu, ośmiu y, czarnoskórych piłkarzy, więc chyba w Niemczech nie jest aż tak ciepło, że można się opalać. To chyba była reprezentacja ogólnoświatowa, mi się wydaje, ale to nic. Wygrali y, Polacy i tak duży sukces, zakwalifikowali się do y, Mistrzostw Świata, do lat osiemnastu. Super, ta reprezentacja będzie rosła. Ja pójdę dalej. Kilku, znaczy wiadomo, że obrońca Lecha Gurgul już ma za sobą debiut w Ekstraklasie, ale ja bym na miejscu trenerów Ekstraklasy bądź pierwszej ligi dał szansę tym, tym chłopakom. Widać, że oni lubią grać, cieszy ich gra, y, mają wszystko, technikę, dribbling, balans ciała, y, mają sprinty, tak, i przede wszystkim chęci. Dawałbym im szansę piętnaście dwadzieścia minut w każdym meczu, niech się ogrywają, y, ponieważ na to zasługują. Y, Nawet nieraz się mówi tak, że mm, chcę być jak, i tutaj się podaje piłkarz, tak? Ja na przykład za moich czasów mówiłem, chcę być jak Kosecki. Yy, inni sobie mogli mówić, nie wiem, ch- chciałbym być jak Dino Baggio, Andrzej Juskowiak na przykład. Teraz młodsi mówią Robert Lewandowski, tak? A tutaj mi się wydaje, że reprezentacja seniorów powinna oglądać te mecze i powinna właśnie mówić, chcemy tak grać jak ta młodzieżowa reprezentacja Polski. Dużo radości, nie tylko dla siebie, ale dla kibiców. Przecież ile, jak oglądamy mecz seniorskiej reprezentacji Polski i później patrzymy statystyki, co się dzieje? Dwa celne uderzenia, trzy celne uderzenia w ciągu meczu, a tutaj oni wierzą w swoje umiejętności, mają odwagę, potrafią uderzyć zza pola karnego, ostry kąt, żaden problem, uderzamy na bramkę, jeżeli widzę trochę miejsca, tak? I dlatego była efektowna, efektywna gra, miła dla oka, dużo bramek, dlatego właśnie, bo nie bali się, nie ryzykowali za dużo, że ojejku, mm, źle uderzę, piłka poleci nad poprzeczkę albo obok bramki i wyśmieją mnie albo coś. Nie, właśnie wierzę w swoje umiejętności, wiem, że mam dobrze nogę ułożoną i potrafię oddać y, strzał w światło bramki. I tak właśnie powinna wyglądać piłka nożna, a nie jakieś schematy, że bronimy się pierwszą bramkę, jeżeli uda nam się zdobyć, cofamy się pod swoje pole karne, autobus i laga na jednego zawodnika, który jest tam w przodzie i niech sobie sam radzi. No to właśnie młodzi chłopcy udowodnili, że tak się nie gra, jednak Polacy potrafią zagrać zespołowo, zagrać do przodu i to bardzo cieszy. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie o naszej młodej reprezentacji, rocznik dwa tysiące sześć. Dla mnie jest to nowa generacja i aby tak dalej. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć.